Myślisz, ta czy ta? Ta w środku. Róg, rogi, dziewczyny, bo osoby z A pan do kogo? Mieszkam tutaj. przyjemniaczek mnie Gdzie pan młody? Gdyby w ślub kościelny, na pewno by się nie spóźnił. Potrzebujemy kolejnego cudu. Babciu, Cię. Niezbadane są przestrzenie kosmosu. Odczepcie się ode mnie, baby. Puch, przynosi nam pan szczęście. Wierz w Mikołaja 2. To co? Do ostatniego rzędu. Od 7 listopada tylko w kinach.